Mateusz Kaniowski, razem ze mną Denis Załęcki. Siemano.
Siema, witam wszystkich.
Panie i panowie, jesteśmy tutaj nie bez powodu. Otóż dużo się mówi o tym, że Denis może mieć walkę z Amadeuszem Ferrari. Zanim w ogóle powiemy o tym, czy chce, to chciałem najpierw puścić fragment dla osób, które nie słyszały, żeby pierwszy raz Denis mógł się do nich tak potężnie odnieść, do słów, które powiedział Amadeusz na swoim live'ie. Uwaga.
Ja bym przyjął waleczkę z Deniską Załęcką? Nie wiem, mogłem się mu o**ać do pyska tak naprawdę. Kim jest kurwa Denis we Freak Fightach? Najbardziej kurwa... Nie da się bardziej
A weź już tą k***ę. Trzymajcie schody.
No już chyba wiecie, o co chodzi, więc na gorąco komentarz.
Chuj mu do dupy, sorry, nie miałem tak się dużo przeklinać. Także chuj niego wiadomo, no co, no mocniej jest za kamerą, Natanego pewnie namówi, bo szuka waleczki, pieniążki się skończyły. Przestał chyba dawać już w tym, przestał dawać do Tajlandii, teraz pora na Miami w USA, także brakuje mu chyba pieniążków. Brzydko wygląda, mało mu płacą, także uderza do mnie.
Zaśmiałem się z tego względu, że rozmawialiśmy o tym, żeby nie przeklinać na wywiadzie, ale dobra, to jest mało ważne teraz. Ważne jest to, że jestem zaskoczony, bo ja myślałem, że macie dobre relacje i nagle taka mocna wypowiedź. Z czym to jest spowodowane, jak myślisz?
Były takie normalne relacje, nie było ani dobrych, ani złych, po prostu coś mi się odkleiło, nie wiem, czy się czegoś, czy się najebał, czy się najebał z tym Natanem czegoś i po prostu włączyła mu się nieśmiertelność i tyle, także ja chcę zobaczyć, co to jest prawdziwe piekło, no to czekamy do pierwszego spotkania.
W klatce?
No mi to jest obojętnie gdzie. Wiemy dobrze, że koleguje się z Natanem konfidentem, no to trzeba to chyba przenieść na klatkę, nie?
Okej, powiem ci szczerze, że mnie to zaskoczyło o tyle, że no nie mieliście takiego konfliktu, a tutaj padły mocne słowa. No i teraz jak pierwszy raz to zobaczyłeś, to byłeś zaskoczony, czy...
Ty wiesz co, spodziewałem się, że może powiedzieć coś takiego normalnego, ale no nie, że mi się kurwa odleje pyska, nie? No to już kurwa po całości przegiął, tu już granice się skończyły, przekroczył tą dużą część i już jest skończony.
No bo właśnie czytałem mnóstwo komentarzy ludzi, którzy pisali, że ach, to musi być ustawione, że Amadeusz sobie na tyle pozwolił.
No to zobaczymy, czy to będzie ustawione, zobaczycie, jak okaże się, że dostanie tą walkę ze mną, no to zobaczycie, czy to jest naprawdę, czy udawane.
No właśnie znając cię już jakiś czas, domyślam się, jak ty chcesz zareagować, kiedy usłyszałeś takie słowa. Stąd to moje pytanie. Czyli rozumiem, że to nie jest żadna ustawka, ty po prostu chcesz walki z Ferrari.
Znaczy, czy ja chcę? To on chce, on bardziej chce, bo on tutaj szuka pieniążków, ja tu mam wielu, wielu rywali, ja jestem już w pełni przygotowany na grubasa wielkiego Bu, bo nie mogę spać przez tą k***ą, ale no jak dostanę pachołka, no to przejdę o pachołku, wtedy może buła wyjdzie. Bo na razie buła daje oporowe ceny za walkę z Ewą rewanżową, bo wie, że to się najlepiej chyba sprzeda ze wszystkich free fightów. No ale no co, muszę poczekać, nie?
Czyli zgadzasz się na taką walkę z Ferrari?
Myślę, że jak dobrze zapłacą, to się zgodzę, bo się gnidy gnać na każdym kroku. No jakby nie taka potrzeba, no to jak dobrze mi zapłacą, no to...
Znając cię i tak pierwsze spotkanie odbędzie się na jakiejś konferencji albo na programie i jak cię znam, nie wytrzymasz i tak.
No pierwsze spotkanie by się odbyło, jakby był w Polsce, nie? No, ale że nie ma go na razie, no to no już dawno by się odbyło, bo przegiął pałę.
Już by się odbyło. Dobra, czy Amadeusz Ferrari jakkolwiek zagraża ci w klatce? Czy jesteś pod wrażeniem jego umiejętności?
Nie no, ten człowiek nie ma w ogóle żadnych umiejętności. Nie, słaby jest, słabo bije, lekko bije. Co ty przecież widziałeś, wiewióra wygląda, jak jest malutki, leciutki, chudziutki, przecież, a gnał FERRARI'EGO, kurwa, jak, no nie wiem, tak jak ja Alana.
Ale no nie możemy też powiedzieć, że Ferrari w ogóle nie ma ciosu, przecież znokautował. Czy to bombę? Ma kilka takich ładnych nokautów na swoim koncie, czy chociażby ten pamiętny na Adrianie Polaku z soccer kickiem.
Ale nie porównuj mnie. Tutaj tam gadamy.
Nie, nie. Nie mówię o tobie, ja na razie mówię o Ferrarim.
Tam jest liga niżej. Tutaj to nie gadajmy też, wiesz, tu możesz porównywać tą tutaj bułę i tak dalej. Oni mają siłę ciosu i tak dalej, no buła raczej ma siłę, bo jest gruby i ciężki i dużo waży, to jest tylko ta siła. A Ferrari nie ta liga.
Właśnie ktoś mnie pytał o różnicę między tobą a Ferrarim, to jak ja bym to obstawiał, jeżeli do takiej walki by doszło, to teraz powiedziałem, że przede wszystkim ty jesteś dużo cięższy, a po drugie no przegrywałeś, ale z Arturem Szpilką, z Danielem Omielańczukiem, no więc ta przewaga fizyczności na pewno jest po twojej stronie, natomiast no ciekawe, jak twój organizm z twoją wagą zareagował, gdyby dostał taką bombę, jak Ferrari też nokautował jednym strzałem innych.
To już ci mówię, pamiętasz, jak dostałem bombę na koniec pierwszej rundy od Omielańczuka? Jak leżałem, on mi podszedł i staje mi wykurwa zęby na szczenę, to szczena mi się tak przesunęła aż z głową, bo nawet nie wiedziałem, nie spodziewałem się, bo to był duży faul, za który powinien zostać zdyskwalifikowany, nie został, chuj w to.
Pamiętam.
Nie padłem po tym, nie odcięło mi światła, no normalnie, więc taka bomba FERRARI'EGO, może jakbym mi jebał kopa, jakbym był na czworaka na ziemi, to może by mnie gdzieś zadrapał. A tak to co ty, nie ma takiej możliwości. Mnie jeszcze nikt nie znokautował. Ja sam przegrywam walki sam ze sobą, nie ma możliwości, że ktoś mnie znokautował. Nie.
Okej, to kończąc temat Amadeusza, wchodzicie do klatki i jak w twoim odczuciu taka walka będzie przebiegać?
Z Ferrarim? Nie no, wjeżdżam i go rozpierdalam.
Tak.
Nie? Jak mamy się bić, to w MMA tylko, nie? To już mówię z góry, nie? Żaden boks, nie żaden K1, tylko w MMA lecimy, zgniotę go jak robaka, jak żabę i tyle.
Okej, powiem ci szczerze, mi nie gra coś w tej całej historii, bo ja nie mogę uwierzyć w to, że nagle padłeś, wiesz, padłeś pod ostrzałem jego słów aż tak mocnych, więc coś się wydarzyło między wami w historii, bo coś mi tutaj nie gra w tym wszystkim.
Jest dużo by gadać, ale są rzeczy, o których nie mogę mówić przy kamerach.
A to poczekaj, bo ja znowuż pamiętam, jak kiedyś się zapytałem o FERRARI'EGO na jednym z wywiadów, ale to było na samym początku przy High League'u bodajże, i ty wtedy powiedziałeś, że dobry chłopak, że nic do niego nie masz.
Znaczy, dobry chłopak to może coś się przejęzyczyłeś, bo nie powiedziałbym, że to jest dobry chłopak, że dobry chłopak na pewno nie.
Było kiedyś taka sytuacja. No dobra, no że... Dobra, że nic do niego nie masz, że jest spoko. O, teraz jest lepiej.
O, to może coś, że jest spoko, to może tak, a to było kiedyś, coś tam się mogło pozmieniać, a no nie mogę mówić o takich rzeczach na kamerach, bo słuchają nas różne organy i tak dalej.
Dobra, to co się zmieniło?
Nie mogę gadać o sprawach takich.
Ale powiem ci, że mnie zaskoczyłeś teraz, bo ja nie znam tej historii.
No i nie poznasz raczej.
Dobra, czyli to jego odpowiedź, w sensie odpowiedź, to co zrobił, to jest na to?
Nie, to po prostu, nie, to po prostu mu się odkleiło i tyle. Coś mu się, czegoś się naćpał, coś tam efedra albo coś.
Dobra.
No, to nie ma nic wspólnego z tym na pewno, nie. Po prostu Natan przyjechał, chciał, nie wiem. Chyba go dobrze nie zrobił tej nocy i tyle. <laughs>
Okej, ale kurde. Dobra, bo wiecie, mi to zaczyna świtać w jedno coś, bo ja wciąż nie mogłem skumać tego, jak się nawiązało nagle taka przestrzeń, taki konflikt pomiędzy nimi i tutaj się to łączy. Mi się wydaje, że ta historia musi być jakaś kluczowa, skoro Ferrari, no bo on często jak się z kimś wyzywa, to jedzie, ale no w ciebie wjechał tak, jakbyś mu zrobił naprawdę dużą krzywdę w życiu.
No to wielką krzywdę mu dopiero zrobię. Za te słowa ta zniewaga krwi wymaga, nie? Jak to mówią.
A co z Natanem?
A ten, no to jest... To mogą, o, w dwóch mogą wyjść na mnie, o. W dwóch bym ich na raz. No tak, to by może by się zwiększały szanse, nie? Wagowo już by było lepiej. Dwie pizdy wyszły na mnie, to raz, dwa.
Myślisz, że dałbyś radę?
By nie było jak ustawiona walka.
Ale dwóch chłopa po 90 parę kilo?
No pewnie, no oni? No to sam byś im najebał, ty.
A ile teraz ważysz? Ile teraz ważysz?
112.
Czyli będziesz cięższy od FERRARI'EGO jakieś 12, 17 kilo, nie wiem ile on teraz waży, ale pewnie coś też.
Coś koło 9 dych waży chyba, nie? Coś może lekko ponad, nie wiem. Nie no, puchro po prostu.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że Ferrari ważąc 90 kilo weźmie walkę z Denisem Załęckim 112-kilowym w MMA.
No tak, no a jak?
No dobra, wiesz,
Ja teraz jak chcę się bić z bułą, ile ja ważę 112, a na bułę będę ważył ze 116, 117, taki jest plan, no to buła i tak będzie ode mnie o 20 parę kilo cięższy, no to ja też chcę z nim w MMA. Ja nie będę się z nim bił w boksie, ani w kenie, tylko w MMA. Jak już grubasa przewrócę, to grubas już nie wstanie.
jak ci się oglądało walkę taty z bułą?
Źle mi się oglądało. Już źle mi się oglądało. <laughs> Nie mogłem na to patrzeć po prostu, wiesz. Żal mi było ojca i po prostu tak grubasa nienawidzę, że ja już bym chciał tam, teraz już bym chciał chętnie wyjść w tym czerwcu i go rozpić.
Ale żal ci było ojca, bo przegrywał, czy żal ci było ojca, bo to ty nie zdążyłeś skończyć buły jako pierwszy?
Nie, no żal mi było, że ojciec przegrywał, wiesz. A ten grubas jeszcze chuja tam pali, coś tam udawał, że mu teraz ucieka, wiesz. Także zobaczymy, jak na naszej walce teraz będzie podchodził do tego.
Ja widziałem twoje oświadczenia później, to co mówiłeś a propos twojej przemiany psychologicznej, tak to nazwijmy, że tam po prostu nie działało. Teraz, jak już minęło trochę miesięcy, co tam się stało, Denis, że ty się kładłeś, zanim on uderzał momentami?
To już ci mówię, jest dużo, dużo mógłbym mówić. No, coś tam mogę ci w skrócie opowiedzieć. No, miałem duże problemy ze zdrowiem, duże problemy miałem z tego świata takiego, tego innego, że po prostu byłem tam do zawinięcia, troszkę się musiałem poukrywać i tak dalej, źle to wszystko wyglądało, źle to oddziaływało na moją psychikę, miałem za duże problemy ze wszystkim tak naprawdę, z każdym się kłóciłem dookoła, Nie byłem sobą, do tego jeszcze tam byłem na antybiotyku i tak dalej, nie chciało mi się trenować, miałem wszystko w dupie tak naprawdę. I to wszystko działo tak, że do walki wyszedłem, nie będąc w ogóle kompletnie sobą. No i tą walkę po prostu przegrałem sam ze swoją głową, nie na pewno nie z grubym.
Jak Natan odklepał w pierwszej sekundzie, to Denis Załęcki poczuł?
Tak, wiesz co, poczuł to mi się po prostu te wszystkie nerwy, ta porażka z grubasem i tak dalej, i te wszystkie moje problemy po prostu wyszły ze mnie, że miałem ochotę łeb urwać, nie? A no nie, nie miałem okazji.
A po czasie uważasz, że Natan cię ograł?
Nie no, z czym miał mnie ograć?
No właśnie z tym, że nie dostałeś tej szansy, żeby go dorwać za te wszystkie słowa.
No, to mnie nie ograł, no to słuchaj, no ja dostałem za niego wypłatę, no także tutaj mi nic nie odjęli, no bo walkę odklepał, także ja tam wyszedłem zadowolony.
No chyba, że tak. Dobra, ostatnie pytanie, bardziej intymne. Z tatą jest w końcu zgoda, czy nie?
Jest okej.
Denis Załęcki, bardzo dziękuję.
Dziękuję.